No witam wszystkich. Jestem Waldi, witamy. Jesteście na kanale WKW Mototour. Dzisiaj piesza wycieczka w górki w Czechach. Wybraliśmy się w nasze okolice do Czech, koło Zlatych Hor. No i pospacerujemy sobie tutaj po górkach już w śnieżnej odsłonie. Miała być dzisiaj taka fajna słoneczna pogoda, ale jak to w górkach bywa różnie. Troszeczkę chmur naszło, słoneczko niby świeciło, ale chmur tutaj naszło. Trochę wieje, także taki troszeczkę wiaterek przeraźliwy, znaczy przenikliwy jest. No ale niestety wybraliśmy się z pieskami, z rodzinką na spacer. Nasi tam biegają. Idziemy sobie połazić po szlakach, po okolicznych górkach. Zobaczymy, co nas dzisiaj będzie czekać. Po ciężkich bojach ze znalezieniem szlaku tutaj weszliśmy pod górkę na początku wejścia, co drugie drzewo oznaczenie szlaku i potem nagle cicho, ciemno, krzaki, nie wiadomo którędy iść, brak ścieżki, ale jakoś żeśmy dotarli na górę ruiny zamku Edelštein, 685 metrów. Także tutaj chwilka przerwy, obejdziemy dookoła zobaczyć i ruszamy dalej. Jeszcze zerwało się tu wietrzycho, jakieś śnieżyca przyszła śniegiem, miota trochę. A miała być taka ładna pogoda. No w sumie jest ładna pogoda, tylko że śnieżna. O, tutaj taka tabliczka informacyjna. Tak ten gród wyglądał.
Dotarliśmy do drugiego końca góry. Pisze ruina zamku Edelštein. No niestety tam tylko kupa głazów i to, co wcześniej żeśmy najwięcej widoczne spod śniegu, to jest to, co żeśmy wcześniej widzieli. Tutaj jest punkt odpoczynku. O, z psiurami się szaleją. Jeszcze dopadła nas śnieżyca mała. Wieje, sypie śniegiem. Także bardzo przyjemnie się zrobiło zimowo. A my sobie dalej niebieskim szlakiem podążamy. Takim pięknym zimowym szlakiem dotarliśmy na następne wzgórze. Vyr, 795 metrów nad poziomem morza. Idziemy jeszcze się przejść to. Z tego co widać, to tam szczyt jest jakiś skałka. Jest tam, idziemy zobaczyć. No, doszliśmy tutaj na skałkę, na szczyt.
No i parzę.
Blanka czeka na mnie.
Ja ją wniosłam. Biedna skoczy się postawiła.
Ojejku. O! Nie ma jak na brzuchu zjeżdżać, wjeżdżać pod górkę. Zeszliśmy z górki Wyrk. Vyr, górka Vyr. Tutaj doszliśmy do klasztorku. Raban się zrobił, bo piesek jakiś duży przybiegł.
Kolega.
Jest to kościół i klasztor Panny Maria Pomoczne. Wejdziemy sobie na teren kościoła, zobaczymy.
Taki piękny widoczek nam się tu pokazał. Chmurki trochę się rozeszły. Tam jest nasza kopia biskupia. My sobie tam dalej szlakiem wędrujemy. Już do parkingu. Cały czas w dół schodzimy. No i tutaj ostatnia panoramka jeszcze. Taka piękna przed nami. Kopia biskupia. Schodzimy cały czas szlakiem w dół. Tam Zlaté Hory, gdzie stoimy na parkingu za miastem.